Dzisiaj jestem w Alabamie i na banjo idąc gram. Jutro będę w Luizjanie, no a tam najmilszą mam. Wyruszałem w czasie suszy, całą noc się mazał deszcz. Taki gorąc był, że zmarzł na śmierć, Zuzanno, nie lej łez. Och, Zuzanno, o nie płacz, bo już dość. Idę sobie z banjo na kolanie, jak z południa gość. Och, Zuzanno, o nie płacz, bo już dość. Idę sobie z banjo na kolanie, jak z południa gość. Zeszłej nocy miałem taki sen, gdy wszystko było sza. Jakby hen z pagórka, żebym zdechł, Zuzanna do mnie szła. W ustach ma gryczany placek, a w źrenicy wilgoć łez. Więc powiadam, że z południa brnę, Zuzanno, nie lej łez. Och, Zuzanno, o nie płacz, bo już dość. Idę sobie z banjo na kolanie, jak z południa gość. Och, Zuzanno, o nie płacz, bo już dość. Idę sobie z banjo na kolanie, jak z południa gość. Dzisiaj jestem w Alabamie i na banjo idąc gram. Jutro będę w Luizjanie, no a tam najmilszą mam. Zeszłej nocy miałem taki sen, gdy wszystko było sza. Jakby hen z pagórka, żebym zdechł, Zuzanna na mnie szła. Och, Zuzanno, o nie płacz, bo już dość. Idę sobie z banjo na kolanie, jak z południa gość. Och, Zuzanno, o nie płacz, bo już dość. Idę sobie z banjo na kolanie, jak z południa gość. Och, Zuzanno, o nie płacz, bo już dość. Idę sobie z banjo na kolanie, jak z południa gość. Och, Zuzanno, o nie płacz, bo już dość. Idę sobie z banjo na kolanie, jak z południa gość. Och, Zuzanno, o nie płacz, bo już dość. Idę sobie z banjo na kolanie, jak z południa gość. Juhu!